Pobożna duszo, podziwiaj, jak licznymi cudami uświetnić raczył Pan Bóg tego świętego, wielkim cudotwórcą nazwanego, i chwal Boga w świętych Jego. Czy wiesz, o kim mowa? Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje Żywot świętego Antoniego z Padwy, oparty na dziele bolandystów, a napisany wiele lat temu przez naszego rodaka, ojca Prokopa Kapucyna. Żywot świętego Antoniego z Padwy. Zaprasza wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie. Ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej.
Czas dla dzieci!
Czas dla rodziny.
Miłość to obecność. Słuchaj, czerp i rozmawiaj. Spotkanie z powiastkami kanonika Schmidta.
Najpiękniejsza gwiazda. Karolek mówił: Spójrz, siostro, jakim żywym i jasnym światłem błyszczy na niebie wieczorna gwiazda. Jest ona bezsprzecznie najpiękniejszą z gwiazd całego firmamentu. Wydaje blask tak mocny, że dom, drzewa i inne przedmioty rysują swój cień na ziemi, prawie jak od światła księżycowego. W samej rzeczy, odpowiedziała Julcia, ale gwiazda poranna bardziej jest jaśniejsza i piękniejsza. Karolek zaprzeczył słowom siostry. Julcia obstawała przy swoim. Wreszcie, nie mogąc się pogodzić, wytoczyli sprawę przed tatą. Moje dzieci, rzekł im tenże, wasza sprzeczka jest tylko dowodem nieświadomości, albowiem spieracie się o tę samą gwiazdę, która nazywa się poranną, gdy się pokaże na niebie o świcie, a wieczorną, skoro zabłyśnie o zmierzchu. Kształćcie, dzieci, waszą głowę młodą. Zbierajcie światło z rad i doświadczenia, by nie iść śladem tych, którzy spór wiodą o jeden wyraz, co ma dwa znaczenia.
Zaledwie świtać zaczęło, gdy prześliczna gwiazda zabłysła na niebie. Tata obudził dzieci, które zawołały razem. Poranna gwiazda rzuca dużo mocniejsze i piękniejsze światło niż wieczorna. Ale ojciec rzekł: Ta piękna gwiazda ma w samej rzeczy wieczorem jaśniejszy blask niżeli rano, ponieważ wieczór o wiele milionów kilometrów jest bliżej ziemi. Jeżeli zaś porankiem wydaje się wam żywszą i piękniejszą, to dlatego, że o tej porze umysł nasz jest weselszy i lepiej usposobiony, więc często wszystko, co widzimy, przybiera w naszych oczach więcej powabu, niżeli ma w istocie. Dziękujmy zatem Stwórcy za dobroczynny sen, który nas wzmacnia i rozwesela. Nie marnujmy nieocenionych chwil poranka. Gdy dzień zaświta w uroczej wiośnie, cała natura do życia powraca. Kwiat się rozwija, ptak śpiewa radośnie, a przed człowiekiem modlitwa i praca.
Zaczerpnięte opowiadania pochodzą z dzieła 150 najcelniejszych powiastek kanonika Schmidta. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz na stronie najejglowie.pl.